Cześć, witam was już w kolejnym odcinku serii z Assassin's Creed'a. Kontynuujemy tam, gdzie skończyliśmy.
Pamiętaj, że postępowanie zgodne z kodeksem asasynów pomoże ci utrzymać stan synchronizacji. Kodeks składa się z trzech nakazów. Po pierwsze, nie krzywdzić niewinnych. Po drugie, działać w tajemnicy. Po trzecie, nie zdradzić organizacji. Utraconą synchronizację możesz odzyskać, doświadczając kluczowych momentów życia twojego przodka lub postępując zgodnie z kodeksem. Udało ci się ukończyć szkolenie.
No, w końcu.
Nastąpi teraz wczytanie najbardziej stabilnego obszaru pamięci.
W końcu możemy cisnąć już z fabułą.
Zaczekaj! Musi być inny sposób. On nie musi umierać.
Doskonałe zabójstwo. Szczęście sprzyja twemu ostrzu.
To nieszczęście, lecz umiejętności. Przypatrz się dłużej, a może czegoś się nauczysz.
W rzeczy samej. Naucz cię lekceważyć wszystko, czego nauczył nas mistrz.
A jak ty byś to zrobił?
Nie ściągnąłbym na nas uwagi. Nie odebrałbym życia niewinnemu. A przede wszystkim postępowałbym zgodnie z kodeksem.
Nic nie jest prawdą. Wszystko jest dozwolone. Wtedy lepiej zrozumiesz te słowa. Nie liczy się sposób, lecz sam fakt wykonania zadania.
To nie są metody... Moje metody są lepsze. Rozejrzę się. Spróbuj nas bardziej nie zhańbić.
Co jest naszym zadaniem? Mój brat nie chce mi powiedzieć nic poza tym, że to zaszczyt w nim uczestniczyć.
Mistrz sądzi, że templariusze znaleźli coś pod wzgórzem świątynnym.
Skarb?
Nie wiem. Liczy się to, że mistrz uważa to za ważne. Inaczej nie wysłałby mnie, bym to odzyskał.
Dobra, zabiliśmy takiegoś człowieka niewinnego. Jesteśmy ogólnie asasynem. Czyli można to nazwać zabójcą, tak jakby. I mamy misję odzyskanie czegoś, jakiegoś skarbu. Mamy tutaj przeciwnika. I go zabiliśmy naszym ukrytym ostrzem. Fajna zabawka. W ogóle taka ciekawostka, gdzie jest to ukryte ostrze.
Tutaj, jak widzicie, Altair, czyli postać, którą sterujemy, przodek tego Desmonda, nie ma palca jednego. Jest to spowodowane tym, że właśnie, żeby używać dobrze tego ukrytego ostrza, to musiał zostać ucięty ten
Tam. To na pewno Arka.
Arka Przymierza?
palec. W późniejszych
Nie wygłupiaj się. Nie ma czegoś takiego. To legenda.
To co to jest?
częściach gry, czyli tam od dwójki, już nie będzie trzeba mieć tego palca.
Cicho. Ktoś idzie.
Znaczy nasza postać nie będzie musiała mieć uciętego palca, żeby używać tego ostrza, ponieważ zostanie ono jakoś tam zmodyfikowane.
Chcę przejść przez te bramy przed świtem. Im szybciej to zrobimy, tym wcześniej będziemy mogli zająć się tymi szakalami z Masjafu.
To Robert de Sable. Jego życie należy do mnie.
Nie. Kazano nam odzyskać skarb, a z Robertem rozprawić się tylko w razie konieczności.
Stoi między nami a skarbem. Moim zdaniem to konieczne.
Dyskrecja, Altairze.
Chyba tchórzostwo. Ten człowiek jest naszym największym wrogiem, a teraz mamy szansę się go pozbyć.
Złamałeś już dwie zasady naszego kodeksu. Teraz zamierzasz złamać trzecią. Nie narażaj bractwa.
Przewyższam cię zarówno tytułem, jak i umiejętnościami.
W zasadzie to trochę głupie, bo moglibyśmy na przykład przejść sobie po tym, potem dalej tam, tam o, i skoczyć na niego z góry i go wtedy zabić. Ale musimy niestety, ma tylko jedną opcję. Możemy tylko tędy sobie zejść.
Stać, templariusze! Nie tylko wy macie tu coś do załatwienia.
A, to wyjaśnia zniknięcie mojego człowieka. Czego więc chcesz?
Krwi.
Nie rób tego!
Nie wiesz, w co się wtrącasz, asasynie. Oszczędzę ci tylko po to, byś mógł doręczyć wiadomość swemu mistrzowi. Ani on, ani jego ludzie nie zdobędą Ziemi Świętej. Powinien uciekać, póki jeszcze ma szansę. Jeśli zostanie, zginiecie wszyscy.
My zostaliśmy wyrzuceni z tamtej sali, a nasi sojusznicy zostali zostawieni na pastwę losu.
Do broni! Zabić asasynów!
No dobra, WTF. Po co ten filmik? Żeby nam wyjście pokazać. No super. Też tę grę grał. W zasadzie to nawet dwa razy. Chociaż raz jej do końca nie przeszedł. No i wspinamy się tutaj dalej. Wychodzimy. W zasadzie teraz jest wspinanie lol, co ja zrobiłem. Ech. I wychodzimy.
Przeskakiwanie fragmentów pamięci do późniejszego wydarzenia.
Altairze, wróciłeś!
Rauf.
Dobrze cię widzieć. Ufam, że misja się powiodła.
Czy mistrz jest w wieży?
Tak, tak, jak zwykle zaczytany. Na pewno się ciebie spodziewa.
Dzięki, bracie.
Pokój z tobą, Altairze.
I z tobą.
Dobra, ciśniemy na górze. Na górę do naszego mistrza.
Co go napadło?
Chyba nie będzie zadowolony z tego powodu, że nam nie poszło
Zrobi komuś krzywdę.
Ślepy jest? To musiało boleć.
na misji. Ale trudno, bywa i tak. Wytyfy. No, nie widziałem.
Dokąd się tak śpieszy?
Chyba się dokąd śpieszy.
Lecimy, lecimy jeszcze trochę, kawałek. 90 metrów.
Zaraz na kogoś wpadnie.
Nie wpadnę. Spoko luz.
A, nareszcie powrócił.
Dobra, jednak wpadnę.
Abbas.
Gdzie są pozostali? Czy zajeździłeś rumaka w nadziei, że dotrzesz tu pierwszy? Wiem, że nie cierpisz dzielić się chwałą. Twoje milczenie to tylko potwierdza.
Czy nie masz nic lepszego do roboty?
Mam dla ciebie wieści od mistrza. Czeka na ciebie w bibliotece. Pośpiesz się, z pewnością nie możesz się wprost doczekać, żeby dotknąć językiem jego buta.
Jeszcze słowo i poderżnę ci gardło.
Będzie na to mnóstwo czasu później, bracie.
No chyba ci dwaj się chyba raczej nie lubią. Z tego co było widać i słychać.
Daj! To zaszczyt.
Mistrz już czeka.
Jesteśmy asasynem dość wysokiej rangi. Z tego co wiem, to na razie najlepszym. No ale niestety zawiedliśmy.
Altairze,
Mistrzu.
podejdź. Opowiedz mi o swojej misji.
Ufam, że odzyskałeś skarb templariuszy.
Były kłopoty, mistrzu. Robert de Sable nie był sam.
Od kiedy nasza praca wygląda tak, jak się spodziewamy? To nasza zdolność dostosowania do sytuacji czyni nas tymi, kim jesteśmy.
Tym razem to nie wystarczyło.
Jak to?
Zawiodłem cię.
Skarb?
Przepadł.
A Robert?
Uciekł.
Wysyłam ciebie, swojego najlepszego człowieka, na misję ważniejszą niż jakakolwiek inna. A ty przychodzisz do mnie z przeprosinami i wymówkami?
Ja
Milcz! Ani słowa więcej! Nie tego się spodziewałem. Musimy przygotować kolejną operację.
przysięgam, że go znajdę. Pójdę i...
Nie, nic nie zrobisz. Zrobiłeś już dość. Gdzie są Malik i Kadar?
Nie żyją.
Nie! Nie całkiem.
Malik.
Wciąż jednak żyje.
A twój brat?
Zginął. Przez ciebie!
Robert wyrzucił mnie z komnaty. Nie było odwrotu. Nie mogłem nic zrobić.
Bo nie usłuchałeś mojego ostrzeżenia! Mogliśmy tego uniknąć! A mój brat! Mój brat byłby teraz z nami! Twoja arogancja niemal nie kosztowała nas dziś zwycięstwa.
Niemal?
Mam to, czego twój protegowany nie zdołał zdobyć. Proszę. Bierz. Chociaż zdaje się, że przyniosłem ze sobą nie tylko skarb.
Mistrzu, zostaliśmy zaatakowani! Robert de Sable oblega wioskę!
Więc szuka bitwy. Dobrze, nie odmówię mu jej. Idź i zawiadom wszystkich. Musimy przygotować fortecę. A co do ciebie, Altairze, nasza rozmowa będzie musiała poczekać. Ruszaj do wioski, prędko. Pozbądź się najeźdźców. Przepędź ich z naszego domu.
Zrobię to.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Dobra, lecimy, może sobie wybierzemy. Nie, nie możemy sobie w fortecy wybrać broni niestety. No jeszcze tutaj sporo rannych widzę. Biegniemy zabijać templariuszy.
Altairze, dobrze, że jesteś. Potrzebujemy pomocy.
Co się stało?
Templariusze zaatakowali wioskę. Większość ludzi uciekła. Nie wszyscy.
Co mam zrobić?
Odwróć uwagę templariuszy. Zajmij ich czymś, a ja uratuję tych, którzy są uwięzieni w środku.
Jak sobie życzysz?
Dobra, ciśniemy na dół. Ratować mieszkańców. Nóż do rzucania, miecz.
Wybierz swój miecz. Czemu miecz? No dobra, jak każe miecz, to wezmę miecz.
Asasyn! Zabić go! Ruszcie się! Przede mną nie uciekniesz! Upoluję cię!
Jeb, kontra.
Nie ucieknie tak łatwo! Nie! Ja!
Kontra to chyba najskuteczniejszy sposób na zabijanie przeciwników w Assassin's Creed.
Upuszczę ci krwi! Ja!
Owy gnoju. No dawaj, atakuj mnie. Słaby jesteś, koleś. Mam jeszcze kolejnego w zasadzie tego. Czy mogę już go zaznaczyć sobie?
Ja zabiję cię! Porwę cię! Precz!
Nie, chcę mój ukryte ostrze. Wytyfy. Kontruj. Wytyfy. Dajcie mi moje ostrze. Jako broń. Skoczyłem do stogu siana jej.
Wynocha z drogi! Widzę go! Nie możesz wiecznie uciekać!
Po co kaman?
Przede mną nie uciekniesz!
Ups. Chyba właśnie niechcący cywila zabiłem. A, widzisz uniki?
Proszę, proszę, pomóżcie!
Zostaw mi go.
Asasyn!
No dobra, dość szybko się i sobie won z drogi. O, tutaj się będzie bicie.
Zaprzestać ataku! Wracać do Masjafu! To rozkaz Al-Mualima!
Wijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
No to spoko. Szedłem tu tylko po to, żeby wrócić. Dobra, minęło 15 minut, tak więc zakończę na razie ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jakoś się ta akcja rozwija. Tak, jeszcze bardziej konkretniejsza akcja to się rozwinie w kolejnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć.